Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Czy wiedzą Państwo, co to jest carving? Jeżeli nie, to zapraszam do oglądania naszego programu, a w najnowszej Kulturze pod ręką nie zabraknie także teatru i muzyki.
Nie wiem, ach nie wiem, jak to się stało, że zakochałam się. Tylu jest innych chłopców na świecie, a ja o tobie marzę i śnię.
Na takie spotkanie w klubie seniora Piastun chciałoby się przychodzić codziennie. Czwartek szóstego marca członkowie Piastuna spędzili słuchając muzyki. Na początek muzyka poważna, bo na estradzie Domu Kultury na Skarpie, gdzie spotykają się seniorzy, pojawiły się dwie młode skrzypaczki. Pierwsza z nich, Sonia Lee, dopiero zaczyna przygodę ze skrzypcami. Druga solistka ma już na swoim koncie nagrody i wyróżnienia w różnych konkursach. Anastazja Twardowska zagrała publiczności utwory Bacha i Paganiniego. Nam Anastazja Twardowska opowiedziała o swoich marzeniach.
No, moje marzenia to właśnie mm, iść coraz wyżej, y, właśnie pokonywać te wszystkie mury, trudności, y, jeśli chodzi o skrzypce. Y, no i no właśnie starać się być coraz jakby lepszą, y, żeby siebie usatysfakcjonować tym, co robię i żeby mieć z tego przyjemność właśnie z tego, co robię, co gram.
Po muzyce klasycznej przyszedł czas na przeboje, które przygotowały panie z klubu seniora.
Nie chcę dziś wracać tam, pragnę iść z tobą do szczęścia bram.
Ponieważ spotkanie seniorów odbywało się tuż przed Dniem Kobiet, nie mogło więc na nim zabraknąć stosownych akcentów. Muzyczny prezent dla pań przygotował Leopold Twardowski, muzyk i kierownik Skarpy.
I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
Wszystkim paniom życzymy, aby Dzień Kobiet trwał cały rok.
Jak zamienić marchewkę w szyszkę albo kwiat? Oto zadanie dla ratajskich seniorek. Takie cuda zdarzają się w Domu Kultury Orle Gniazdo w czasie warsztatów karwingowych, które prowadzi Damian Skraburski.
Carving jest to sztuka rzeźbienia w owocach i w warzywach. Bardzo popularna w Tajlandii i generalnie stamtąd pochodzi. W Tajlandii nawet małe dzieci w szkołach jest to, to uczone. Jest to, tak jak powiedziałem, sztuka rzeźbienia w owocach i warzywach. Na przyjęcia, wszystkie kompozycje kwiatowe. Przede wszystkim wycinamy z dyni, w melonie, w arbuzie, w marchewce, w kalarepie, w rzepie. Można w selerze wycinać, w pietruszce.
Kamera Kultury pod ręką trafiła na drugie spotkanie z karwingiem. Tę technikę seniorki z klubu Orle Gniazdo poznają bowiem w trakcie całego cyklu spotkań.
Na pierwszych zajęciach wycinaliśmy z cukinii róże i liście oraz marchewki róże. Teraz wycinamy z marchewki, tutaj jak, jak widać, panie wycinają z marchewki szyszkę, po czym będziemy wycinać z kalarepy i z buraka róże zupełnie inne niż, niż z marchewki. Natomiast trzecie zajęcie to najdłuższe, to już będzie rzeźba w melonie. Będzie to robienie kompozycji takiej, połączenie melona z, z, z różami z, z kalarepy w koszyku, czyli tak bardzo przydatne na, na prezent, na przykład na urodziny. Tak? Inny, inny prezent niż kwiaty na przykład dla kobiety.
Carving to jedna z atrakcji, z których mogą korzystać członkowie najmłodszego klubu seniora na Ratajach. Klub Orle Gniazdo powstał w październiku, a panie uczęszczające na spotkania na osiedlu Lecha zdążyły już wziąć udział w warsztatach origami czy nauce tańca country. Klub jest otwarty na nowych członków.
Wystarczy przyjść w piątek o godzinie czternastej. Serdecznie witamy, przyjmujemy członków bez żadnej bariery wiekowej, oczywiście seniorów, nie młodzików, i bez ograniczeń.
Na koniec wróćmy do carvingu. To zajęcia dostępne nie tylko dla seniorów. Chętni, którzy chcieliby nauczyć się tej techniki, mogą zgłaszać się do Orlego Gniazda na osiedlu Lecha. A teraz zaglądamy do Teatru Wielkiego w Poznaniu, by spotkać się z Panną Angel. Panna Angel to spektakl zrealizowany przez grupę artystyczną Erato z Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha. Pierwszy raz na deskach poznańskiej opery spektakl ten gościł prawie rok temu. W poniedziałek trzeciego marca poznańska publiczność mogła ponownie obejrzeć historię grupy niesfornych uczniów, którzy pod wpływem tytułowej bohaterki zamieniają się w rozsądnych młodych ludzi. Reżyserem spektaklu jest Karol Napieralski, który na deskach Teatru Wielkiego wcześniej pokazywał Akademię Pana Kleksa i Podróże Pana Kleksa.
Niech żyje bal. Takie hasło w końcówce karnawału jest jak najbardziej na miejscu. Tytuł piosenki Maryli Rodowicz to równocześnie tytuł koncertu karnawałowego Doroty Bojdo i Roberta Lecha. Duet z Krakowa przyjechał do publiczności z Domu Kultury na Pięterku z osiedla Orła Białego w piątek dwudziestego ósmego lutego.
Bo ja mam włosy rude, nie miedziane, nie kasztany, nie baton, tylko rude, po prostu rude, jak liścia skórka latem.
Piosenki, które śpiewają Dorota Bojdo i Robert Lech, można określić jako szlagiery minionej ery. Były wśród nich takie hity jak Karuzela, Karuzela albo W siną dal. Koncert odbył się w ramach cyklu Scena na Pięterku.
Scena na Pięterku jest nową ofertą adresowaną dla mieszkańców spółdzielni. Jest to cykl imprez, w ramach których chcemy prezentować mieszkańcom różnego rodzaju koncerty, recitale, wieczory poezji czy też spotkania kabaretowe. Po prostu chcemy mieszkańcom przybliżyć kulturę tutaj bliżej miejsca zamieszkania.
Już niedługo mieszkańcy Rataj mogą liczyć na kolejne wydarzenia w ramach Sceny na Pięterku.
Projekt się rozwija. W tym roku planujemy jeszcze trzy koncerty. Najbliższy dwudziestego trzeciego maja. Będzie to koncert w majowym nastroju. Wystąpi u nas zespół Dębowy Liść z Suchego Lasu.
Koncerty Sceny na Pięterku postaramy się relacjonować w naszym programie. Karnawał żegnały także ratajskie zuchy, a najlepszym sposobem na pożegnanie go jest bal. W piątek dwudziestego ósmego lutego do Domu Kultury Jędruś zuchy przyszły w przebraniach. Tematem balu była Afryka i jej zwierzęta.
Na pewno zebry, małpki, lwy, tygrysy, chociaż tygrysy to Azja raczej, no ale niektórzy myślą, że Afryka. E, słonie, e, nie wiem co jeszcze. Węże chyba też są i papugi, o.
Piosenki, tańce i konkursy, tego jak zawsze nie może zabraknąć na balu zuchów. O to, by najmłodsi świetnie się bawili, zadbali starsi harcerze.
Dla zuchu robimy balik po to, żeby też poczuły trochę karnawału, żeby się pobawiły. E, dzisiaj na baliku będziemy poznawać kulturę afrykańską, zwierzęta afrykańskie, afrykańskie piosenki i tańce.
Następna taka zabawa za rok.
Rataje mają utalentowanych mieszkańców, a my staramy się Państwu o nich opowiadać w naszym programie. Tym razem chcemy Państwa zaprosić na wernisaż grafik i malarstwa Marka Briggsa. Odbędzie się on w sobotę piętnastego marca o godzinie osiemnastej w Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia.
Na tej wystawie będzie można zobaczyć około dziesięciu do piętnastu grafik. Będą to twarze ludzkie, maski indiańskie. Oprócz tego będzie parę linorytów, a reszta to będą obrazy malowane techniką akrylową. Będą, co widać po drugiej stronie lustra, taki jest tytuł.
Pan Marek jest mieszkańcem osiedla Rusa. Grafika i malarstwo to jego pasja, choć na co dzień nie zajmuje się nią zawodowo. Wernisaż w Jubilacie będzie debiutem pana Marka.
To jest pierwsza wystawa, którą właśnie robię w swoim życiu, ale mam taki pomysł, żeby obskoczyć wszystkie dokładnie domy kultury na Ratajach i zrobić tam wystawy.
Wstęp na wernisaż jest wolny, zachęcamy do wzięcia udziału. W dzisiejszym wydaniu naszego programu było bardzo dużo muzyki. W następnej Kulturze pod ręką w piątek czternastego marca będzie jej również bardzo dużo. Już dziś Państwa zapraszam. Do zobaczenia.